Dynamiczne segmenty to zaawansowana metoda segmentacji Twojej bazy danych. Grupowanie odbywa się w oparciu o różnorodne kryteria do celów marketingowych. Dynamiczne segmenty odnajdziesz w panelu Segmentacja. Z tego panelu możesz odświeżyć liczbę przeliczeń każdego segmentu, dodać, zmodyfikować lub usunąć segmenty. Tworząc nowy dynamiczny segment, musisz określić, jakie warunki muszą być spełnione, aby kontakt zakwalifikował się do danego segmentu. Warunki segmentu można łączyć i organizować za pomocą jednego z dwóch wyrażeń logicznych. Lub operator wymaga spełnienia co najmniej jednego warunku i operator wymaga, aby kontakt spełnił wszystkie warunki. Same warunki mogą opierać się na różnych informacjach, w tym czy kontakt jest oznaczony tagiem z opcjonalnymi podwarunkami tagu, takimi jak zakres scoringu lub data utworzenia kontaktu. Jeśli kontakt ma zdarzenie transakcyjne, dodanie produktu do koszyka lub zakup, które ma określone wartości w swoich atrybutach, na przykład zakup w określonym przedziale ceny, który wystąpił w określonym przedziale czasu. Oraz kilku innych informacjach, w tym ogólnych statystykach zakupów, kontaktów, szczegółowych informacjach na temat ich karty kontaktowej, źródła odwiedzin i źródła dokonania transakcji. Pamiętaj, że możesz ze sobą łączyć różne wariancje warunków, nawet tego samego typu, aby stworzyć kompleksowy profil klienta, który będzie pasował do utworzonego przez Ciebie segmentu. W tym przykładzie kontakt musi mieć sfinalizowaną konkretną transakcję i przynajmniej jeden oznaczony tag z podanej listy tagów. Kiedy już utworzyłeś swój nowy segment, pamiętaj, że posiadasz miesięczny limit liczby przeliczeń dynamicznego segmentu, co w praktyce oznacza, że ponowna liczba przeliczeń kontaktów pasujących do Twoich kryteriów jest ograniczona. Poszerzenie Twojego limitu przeliczeń dynamicznych segmentów to funkcjonalność dodatkowo płatna, o którą możesz zapytać przedstawiciela sprzedaży lub project managera. Podobnie jak tagi, segmenty dynamiczne mogą być używane w różnych sytuacjach, w tym wysyłanie materiałów marketingowych, zarządzanie kontaktami.